Chwalcie łąki,
Umajone, góry, doliny zielone, chwalcie cierniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cierniste gaiki, źródła i kręte strumyki.
chwalcie łąki,
Umajone, góry, doliny zielone, chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Co i cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Ona dzień boski korona, nad anioły wywyższona.
Uciekajcie, uciekajcie, uciekajcie.
Nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi.
Po górach, dolinach rozlega się dzwon. Ave, Ave Maryja, zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Bernatka dziewczynka szła po drzewo w las, anioł ją tam wiedzie, Bóg sam
Wybrał czas.
Ave, Ave, Ave Maryja, zdrowaś, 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 zdrowaś Maryja. Ave, Ave, Ave Maryja. Ave, Ave Maryja. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Pobłogosław Jezu drogi tym, co serce Twe kochają.
Pani Czesiu, bo jedzie Asa.
Niechaj skarb ten cenny drogi na wiek wieków posiadają. Niechaj skarb ten cenny drogi na wiek wieków posiadają. Cześć Maryi, Pannie Świętej, cześć. Śpiewaj, śpiewaj, ziemia mała, hołd śpiesz się nieść. Śpiewaj, śpiewaj, dziatwo mała, hołd jej śpiesz się nieść.
Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza, Częstochowska. Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza, Częstochowska.
Królowej anielskiej śpiewajmy, różami jej skroń.
Jej serca
Ze łzami wołajmy doń. Ja, bądź nam pozdrowiona, bądź Ty zawsze matką nam, o Maryjo, bądź nam pozdrowiona.
Bądź Ty zawsze matką nam.
Z Ciebie,
O Matko miłości, łask wszelkich udziela nam Bóg, a my Ci oddajem wdzięczności. Upadłszy do Twoich stóp, o Lilio, jakżeś Ty wspaniała, wszelkich cnót rozlewasz woń. O Lilio, jakżeś Ty wspaniała, wszelkich cnót rozlewasz woń.
Najświętsze Serce Boże, poświęcamy Ci naszą Ojczyznę, naszą parafię, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże.
Przyjdź królestwo Twoje.
Na świecie ciągle jeszcze jest tyle bólu i łez. Na świecie ciągle jeszcze trwa nienawiść. I człowiek człowiekowi wilkiem zamiast bratem być. I człowiek sam skazuje się, aby w piekle.
Tym żyć. A ty ciesz się, ciesz, życie garściami bierz, bo On tak chce. Po to tu posłał dziś ciebie i mnie, aby radość nieść ludziom każdego dnia. Wdzięcznym sercem śpiewać Mu, bo nowe życie nam dał. W zwątpieniu i rozpaczy swej odnalazłam nadzieję, że można z piekła wyrwać się, zmieniać świat, życie swe. Me szare, smutne i złe dni już odeszły, nie ma ich, bo wokół siebie ludzi mam, dzięki nim ja kocham i trwam. A ty ciesz się, ciesz, życie garściami bierz, bo On tak chce. Po to tu posłał dziś ciebie i mnie, aby radość nieść ludziom każdego dnia. Wdzięcznym sercem śpiewać Mu, bo nowe życie nam dał. W braterskim kręgu jeszcze raz połączmy swe dłonie. Niech miłość opromieni nas i nadzieja, i wiara, że lepszy dziś tworzymy świat wolności i pokoju, wyzwalani z sideł własnych wad. Rozwijajmy się każdego dnia, a ty ciesz się, ciesz, życie garściami bierz, bo On tak chce. Po to tu posłał dziś ciebie i mnie, aby radość nieść ludziom każdego dnia. Wdzięcznym sercem śpiewać Mu, bo nowe życie nam dał. Więc spójrz mi w oczy jeszcze raz, jak dobrze, że jesteś. Uśmiechem Twym zarażam się i dzielę jak chlebem. Spotkaniem ubogacasz mnie. Jak dobrze, że będziesz. Na szlaku znów spotkamy się, by dzielić się niebem. A ty ciesz się, ciesz, życie garściami bierz.
Bo On tak chce, po to tu posłał dziś ciebie i mnie, aby radość nieść ludziom każdego dnia. Wdzięcznym sercem śpiewać Mu, bo nowe życie nam dał. Ciesz się, ciesz.
Panno pszeniczna, zielonooka, nachyl się nad moim życiem. Panno w włosach sypkich jak piasek, pozwól się tobą zachwycić. Panno pszeniczna, miodowa, panno dobrej jesieni, kiedyś ci serce podarowałam, okryj mnie płaszczem nadziei.
Ogrzej nam serca w nocy, ogrzej nam myśli w dzień. Niech echo Twoich kroków rankiem napełni się. Zamień smutki w kolędy, zdejmij z oczu cień. Ogrzej nam serca w nocy, ogrzej nam myśli w dzień.
Panno pszeniczna, panno promienna, nie pozwól mi długo czekać. Drogą samotną, krętą i stromą idę do ciebie z daleka. Panno Pszenicza, zielonooka, nachyl się nad moim życiem. Panno w włosach białych jak kreda, pozwól się tobą zachwycić.
Ogrzej nam serca w nocy, ogrzej nam myśli w dzień. Niech echo Twoich kroków rankiem napełni się. Zamień smutki w kolędy, zdejmij z oczu cień. Ogrzej nam serca w nocy, ogrzej nam myśli w dzień.